Krzysztof Sobków, drugie Liceum Ogólnokształcące w Opolu. Młodzież w dniu dzisiejszym przyszła nas wesprzeć w strajku w trudnej tak naprawdę dla nas chwili. Myślę, że każdy z nas, tutaj z nauczycieli, którzy podjął decyzję o strajku, tak naprawdę chciałby być w klasie, chciałby pracować, chciałby uczyć, chciałby się dalej móc rozwijać wspólnie z młodzieżami, bo to, z młodzieżą, przepraszam, bo to jest także rozwój nasz i, i chcielibyśmy robić zupełnie coś innego, ale niestety została przekroczona granica. Granica została przekroczona już, przekraczana wielokrotnie i wcześniej, w momencie, kiedy była wprowadzana reforma, z którą według opinii niektórych mediów była konsultowana z nami, co nie jest prawdą. Wszelkie zastrzeżenia nauczycieli zostały odrzucane. No i, i doszliśmy do takiego momentu, w którym, w którym najnormalniej w świecie no jest już źle. Jesteśmy w przededniu podwójnego rocznika, który przyjdzie choćby nawet do murów tej szkoły, kiedy okaże się, że mamy, mamy problem e, może z rekrutacją, ponieważ musimy tak naprawdę wybierać tylko w, no, no, po prostu mniejszą ilość młodzieży wybierać z danego rocznika, no dlatego, że dwa roczniki przychodzą, co, co jest zrozumiałe, więc część młodzieży na pewno, która chciałaby się uczyć w murach tej szkoły, nie będzie miała takiej możliwości. E, argumenty finansowe są na pewno istotne, bez dwóch zdań są istotne, ale, ale nie one są najważniejsze. Najważniejsze jest tak naprawdę godność naszej pracy. No, yy, nie możemy pracować i zastanawiać się nad tym, czy my jako nauczyciele, yy, gdzie zarzuca nam się, że mamy wolne w czasie wakacji, tak naprawdę spora część z nas nie ma możliwości na te wakacje wyjechać, bo nas po prostu po ludzku na to nie stać. Yy, jest yy, podnoszone, że mamy osiemnaście godzin. Tak, mamy w pensum osiemnaście godzin, ale te osiemnaście godzin starcza nam na podstawowy jeden pasek, nie jak nam zarzuca się na dwa paski, bo osiemnaście godzin to jest jeden pasek, podstawowe pensum, czyli najmniejsze wynagrodzenie zasadnicze, które oscyluje w zależności od stopnia awansu no, do trzech tysięcy złotych. Apel do rodziców, wybaczcie, że uprzykrzamy wam troszeczkę życia, nie chcemy tego robić, ale zostaliśmy do tego zmuszeni. E, oczywiście mogę powiedzieć, że e, możemy powiedzieć, że do skutku, ale, ale nie chcę rzucać słów na wiatr. Chciałbym, żeby strajk był tylko do pewnego momentu, kiedy zostanie osiągnięte porozumienie. To jest, to jest oczywiste, ale niemniej jednak y, wśród nas są ludzie, którzy mają z racji finansowej własne problemy, więc nie wiem, jak długo są w stanie wytrzymać. Liczymy na to, że w jedności yy, no, będzie siła i będziemy się wzajemnie motywowali do tego, żeby wytrwać. Chcielibyśmy jak najdłużej, chcielibyśmy, żeby, żeby po prostu do momentu podpisania porozumień, żebyśmy nie musieli z, ze spuszczoną głową opuścić strajku.